Bo ma wykrzyknik.
Ja wiem, zastanawiam się tylko, czy Damian Ratajczak teraz ma w głowie coś takiego. Bo u niego warninga nie ma.
Mógł. Właśnie. Może mógł ktoś podpowiedzieć. Jarosław Hampel i Rohan Tungate uzupełniają stawkę wyścigu. Trzymy Ratajczak i Hampel kontra Pedersen i Rohan Tungate. Jak startują doskonale zielonogórzanie. Zostaje Pedersen, ale na dojeździe do pierwszego łuku lepiej zdecydowanie. No i to będzie Tungate leży, Pedersen przesadził teraz.
Gospodarze.
Fatalnie to rozegrali. No i to Pedersen będzie wykluczony jak na moje, co?
No.
Bardzo szeroko poszedł. Wręcz go wyniosło. Wyciągnęło go mocno. Teraz widzimy. Na jeszcze w pół wyprostowanym motocyklu.
Tungate przecież wiedział, z kim miał ten kontakt, więc gdyby mógł się utrzymać na motocyklu, to zakładam, że zrobiłby wszystko, żeby...
To by się utrzymał. No nie, no ale go powiózł po prostu jak rywala, no błagam.
No nie był to upadek własny zawodnika w kasku niebieskim, no co mam ci powiedzieć.
No nie, no nie, no teraz. Zobacz, i on jeszcze z nim jedzie. Ej. Ach. Nie świeci się jeszcze żadna lampka, ale domniemamy, że Niki będzie tu wykluczony po prostu. Ta perspektywa, proszę zobaczyć, no on jedzie jak z najgorszym rywalem.
Tak.
Gdzie są zielonogórzanie, gdzie jest Nicki Pedersen? Rohan Tungate nie mieści się w kadrze przez moment. Wściekły jest Tungate, bo to jest kompletne nieporozumienie to, co zrobił teraz Nicki Pedersen.